Śródmiejskie ulice odzyskują historyczny wygląd. Bydgoszcz informuje. Trwają remonty ważnych śródmiejskich ulic. W trakcie prac przywracany jest historyczny sposób układania płyt chodnikowych. Płyty z fakturą wraz z kamiennymi opaskami lepiej komponują się z kamienicami w salonie miasta. W takim standardzie wykonane zostały w poprzednich latach m.in. odcinki chodników na ulicach przyległych do Starego Rynku oraz wzdłuż ulicy Cieszkowskiego. Obecnie prace kończą się na ulicy Śniadeckich wzdłuż północnej pierzei, od ulicy Pomorskiej do Gdańskiej. Płyty są tu układane w karo. Przy ulicy wymienione zostało też oświetlenie. Po zakończeniu prac wodociągowych remont chodnika będzie przeprowadzony również po drugiej stronie ulicy. To zadanie wybrali mieszkańcy w trakcie głosowania Bydgoskiego Budżetu Obywatelskiego. Trwają też prace na ulicy Pomorskiej. Więcej informacji o wszystkich tegorocznych remontach chodników można znaleźć na www.zdmikpbydgoszcz.pl.